Cześć, tu Adam. Już tylko 3 kolejki do końca rozgrywek angielskiej Premier League. Zapraszam na review 35. A przegląd wydarzeń 35. kolejki zaczynamy od najważniejszej informacji weekendu. Mamy nowego mistrza Anglii. Chelsea po paru latach prób w końcu uzyskuje tytuł mistrzowski. Jest to piąte mistrzostwo Anglii drużyny obecnie prowadzonej przez Jose Mourinho. Naprawdę najbardziej równa drużyna w całym sezonie i swoją dyspozycją przez cały sezon potwierdziła tylko, że zasłużyła na miano mistrza Anglii. Dobry, solidny sezon Jose Mourinho naprawdę poukładał drużynę tak, jak chciał. Zapowiedział, że w drugim sezonie pracy na Stamford Bridge zdobędzie mistrzostwo Anglii. Tak też Jose Mourinho zrobił. Tak jak powiedziałem, jest to piąty tytuł mistrzowski, czwarte zwycięstwo nowożytnej angielskiej Premier League, tej powstaje w latach 90. Ale żeby mistrzostwo zdobyć, żeby ukoronować ten wspaniały sezon dla wszystkich piłkarzy Chelsea, trzeba było pokonać dobrą drużynę Alana Pardew, która przecież pomimo tego, że w ostatnich meczach nie punktuje, porażki z Hull 2-0, porażka z West Bromem również 2-0, to prezentuje się bardzo dobrze i kontynuuje swoją dobrą passę, dobrą serię. Bardzo taktycznie podszedł do tego meczu Jose Mourinho, nie rzucał wszystkiego do przodu, raczej docenił klasę przeciwnika i postanowił rozegrać ten mecz bardzo statecznie, bardzo spokojnie. Chociaż oczywiście już w początkowej fazie meczu mogły paść nawet dwie bramki dla obecnego już mistrza Anglii. Mianowicie Nemanja Matic mógł skorzystać z błędu Juliana Speroniego i trafić do bramki. Mógł też oczywiście dostrzec kolegów w tej sytuacji. Trochę zbyt egoistycznie podszedł do tego Serb. Chwilę później Didier Drogba mógł zamienić rzut wolny na bardzo ładną bramkę, jednakże w tym przypadku obronną ręką wyszła drużyna Palace. Niewiele później mieliśmy już taki mały penalty claim. John Terry zagrywa piłkę ręką po strzale Jasona Puncheona. To znaczy najpierw piłka uderza w kolano Cezara Azpilicuety, dopiero później w rękę Johna Terry'ego. Ostatecznie jednak sędzia nie decyduje się na pokazanie jedenastki. Kevin Friend po prostu skazał na rzut rożny. Tak zakończyła się ta sytuacja. Przed końcem pierwszej połowy Chelsea wreszcie zdobywa to, co chciała z tego meczu wyciągnąć. Eden Hazard zdobywa bramkę z rzutu karnego. Najpierw nie trafia, jednakże później poprawka już upewnia wszystkich w tym, że Chelsea wychodzi na prowadzenie w tym momencie. Chociaż niemała kontrowersja przy tej okazji, mianowicie Eden Hazard dołożył bardzo dużo od siebie po kontakcie z Jamesem McArthurem. McArthur cofnął nogę specjalnie, żeby nie zahaczyć Edena Hazarda. Ten jednak nadział się celowo na nogę Szkota. Eden Hazard miał nieco szczęścia, ale to szczęście też mistrzom musi sprzyjać. Druga połowa to już w miarę spokojny, kontrolowany występ. Sytuacje i z jednej, i z drugiej strony. Drogba nie trafił w piłkę po dobrym podaniu Williana. Powinien tam spokojnie zamienić tą sytuację na bramkę Didier Drogba. Po drugiej stronie Wilfried Zaha próbował swoich sił, to samo Jason Puncheon. Ogólnie Alan Pardew postawił na bardzo szybki atak w tym spotkaniu.
Na środku ataku przed Jordanem Mutchem grał Yannick Bolasie, po jego prawicy i lewicy odpowiednio Wilfried Zaha i Jason Puncheon, także naprawdę szybki, groźny atak. Mogło się to skończyć także bramką w ostatnich sekundach meczu. Naciskało Crystal Palace i na pewno wszyscy kibice na Stamford Bridge byli nieco nerwowi. Ostatecznie jednak wynik promuje obecnego mistrza Anglii, londyńską Chelsea. Tak więc Jose Mourinho może się cieszyć, chociaż jego postawa po meczu nie wskazywała na jakąś eksplozywną radość. Portugalczyk był raczej zachowawczy w okazywaniu swoich emocji. To bardziej sami zawodnicy cieszyli się z mistrzowskiego tytułu. Wielka radość kibiców na Stamford Bridge, pomimo tego, że fani z Crystal Palace chyba w tym meczu jednak byli głośniejsi. No to Stamford Bridge naprawdę paru solidnych kopniaków potrzebuje, żeby nieco ożyć, bo w tych meczach praktycznie w większości przypadków jest zdominowane przez drużyny przyjezdne. Co prawda jest wrzawa i tak dalej, ale to nie jest doping na miarę mistrza Anglii. Zresztą ubolewa nad tym sam Jose Mourinho, ubolewają nad tym także środowiska kibicowskie. Ale ostatecznie Chelsea Londyn mistrzem Anglii w sezonie 2014-2015. Chelsea Crystal Palace 1-0 i mamy nowego mistrza Anglii. Manchester United Louis'ego Van Gaala podejmował na Old Trafford West Brom, który w poprzednim sezonie sprawił niemały zawód wszystkim kibicom na Old Trafford i wygrał pierwszy raz od wielu, wielu lat. Tym razem dzieje się podobnie, a to wszystko za sprawą tego pana. Man of the match Boaz Myhill, Walijczyk, ustawił praktycznie cały mecz swoją fenomenalną dyspozycją. Manchester United cały mecz atakował, dominował, prowadził spotkanie, jednakże to West Brom wychodzi z tego spotkania z tarczą. 3 punkty dla drużyny Tony'ego Pulisa, bardzo ważne i zapewniające praktycznie już utrzymanie West Bromowi w tym sezonie. Szarża Manchester United w pierwszej połowie, dobre okazje mieli zawodnicy Czerwonych Diabłów. Fellaini co prawda był na skraju czerwonej kartki w momencie, kiedy ścierał się z Claudio Yakobem. Taka dość niefajna postawa Belga i cios w twarz Claudia Yacoba. Wiadomo, że nie był dostatecznie silny, żeby wyrządzić krzywdę zawodnikowi West Bromu, jednakże nieładna, niesportowa postawa Marouana Fellainiego. Nie dostrzegł tego sędzia, nie pokazał nawet napomnienia Belgowi w tej sytuacji. Pierwsza połowa pod dyktando Manchester United, a druga rozpoczęła się od mocnego uderzenia. Chris Brunt po faulu na <laughs> Darrenie Fletcherze, także mały psztyczek w nos. Paddy McNair fauluje swoją drogą Darrena Fletchera. Z rzutu wolnego uderza Chris Brunt, piłka odbija się od Jonasa Olssona i środkowy obrońca drużyny West Bromu przyczynia się walnie do tego trafienia. Odbita od niego piłka myli kompletnie Dawida De Gea, bez szans Hiszpan w tej sytuacji. Po drugiej stronie, na połowie West Bromu, po tej bramce, atak za atakiem drużyny Manchester United. Dużego busa, ok, postawił zespół Tony'ego Pulisa w drugiej połowie, ale zdecydowanie lepiej powinni zaprezentować się ofensywni piłkarze Manchester United. Przede wszystkim Robin van Persie, który nie wykorzystał rzutu karnego, bardzo dobrze przeczytał strzałę Holendra Boaz Myhill i uchronił swoją drużynę od utraty bramki. Kto wie, czy gdyby tam wtedy piłka wpadła do siatki, Manchester United nie poszedłby za ciosem i nie zdobyłby pełnej puli W tym spotkaniu. Bardzo duży moment przełomowy. West Brom bardzo dobrze i skutecznie do końca meczu się broni. Świetna postawa była za Myhila, naprawdę. Jeszcze raz chapeau bas przed Walijczykiem za fantastyczny występ. West Brom wywozi arcyważne punkty z Old Trafford. Manchester United notuje trzecią porażkę z rzędu. 64 punkty na koncie drużyny Louiego van Gaala. Zbliża się do nich Liverpool, także muszą się mieć na baczności. Manchester United West Brom 0-1. White Hart Lane było areną pojedynku dwóch lubiących się menadżerów, Manuel Pellegrini kontra Mauricio Pochettino. I Argentyńczyk dobrze nastawił swój zespół w tym spotkaniu. Swoje dobre okazje marnowali i Eric Dier, i Harry Kane z ponad 20 paru metrów. Także dobre i ostrzegawcze sygnały Tottenhamu podziałały motywująco na Manchester City, który mógł i powinien mieć rzut karny. Sergio Aguero faulowany był przez Federico Fazio po poślizgnięciu się Hugo Lloris. W dobrej sytuacji znalazł się Sergio Aguero, jednakże taka mała podcinka, praktycznie niewidoczna, spowodowała, że Sergio Aguero wywrócił się, nie skorzystał z tej sytuacji i powinien sięgnąć po czerwony kartonik sędzia i wskazać na wapno. Tak się nie stało, ale niewiele później David Silva notuje piękne, naprawdę skuteczne, absorbujące obrońców podanie, które na bramkę zamienia Sergio Aguero. Hugo Lloris bez szans, położony praktycznie jeszcze przed strzałem przez Sergio Aguero, który strzela bardzo mocno pod poprzeczkę. 0-1 Manchester City strzela bramkę, która dała w ostatecznym rozrachunku 3 punkty drużynie The Citizens. W pierwszej połowie fantastyczną okazję miał jeszcze Ryan Mason, który nie skorzystał z podania Harry'ego Kane'a. To mogła być piękna asysta młodego Anglika w tym spotkaniu. W drugiej połowie Harry Kane właśnie znalazł się w fantastycznej okazji i zamiast podać do ustawionego świetnie bezpośrednio przed bramką Nasera Chadliego strzela. Troszkę tam się zagubił, ostatecznie jednak obronną ręką z tej sytuacji wychodzi Joe Hart. Po tym takim bokserskim odzewie drużyny Tottenhamu do głosu dochodzi po raz kolejny zespół The Citizens. Świetną okazję marnuje Sergio Aguero, za bardzo rozpędzony był w tej sytuacji. Po podaniu Fernandinho, po takim fliku, który minął w zasadzie wszystkich obrońców, Sergio Aguero znajduje się bezpośrednio przed Hugo Llorisem. Mija Francuza, nie wyhamował i nie udało się zamienić tej sytuacji na bramkę. Zaraz potem Aleksandar Kolarow, bombowe uderzenie, naprawdę dosłownie atomowe uderzenie Serba. Pod koniec meczu Eric Lamela miał bardzo ciekawą i dobrą sytuację na wyrównanie stanu rywalizacji, jednakże bramki nie zdobył. Ciekawostką w tym spotkaniu jest to, że na chwilę wszedł Samir Nasri, dosłownie na parę sekund i chwilę po wejściu na boisko musiał już zejść z urazem mięśniowym bodajże. Pellegrini niepewny swojej przyszłości, jednakże po tym meczu zdecydowanie zadowolony może być Chilijczyk. Dobry taktyczny występ jego zawodników i Mauricio Pochettino liczy się na pewno z tym, że w przyszłym sezonie Tottenham może tylko i wyłącznie nastawiać się na Ligę Europejską. Tottenham Manchester City 0-1. A na KC Stadium spotkały się Tygrysy z Kanonierami. Pierwszy raz od 10 lat drużyna Arsena Wengera ma szansę na drugie miejsce pod koniec sezonu angielskiej Premier League. Zobaczymy, czy drużynie francuskiego menadżera się to uda. Pierwszą okazję meczu bardzo dobrze zgasił Steve Harper. Po Strzał Alexa Sancheza, dobra postawa bramkarza drużyny Hull City. Naprawdę mocno w ten mecz wszedł zespół kanonierów. Chwilę później dobrą okazję miały Tygrysy. Sone Aluko jest 2 metry przed bramką i próbuje na siłę szukać Dame Ndoya w polu karnym, zamiast bezpośrednio strzelać na bramkę Dawida Ospiny. A chwilę później Tom Huddlestone na spółkę z Jake'em Livermorem, także byłe koguty doprowadzają do utraty bramki swojego zespołu. Dobrej okazji znajduje się Alexis Sanchez, strzela na bramkę, piłka odbija się od głowy Michaela Dawsona, co kompletnie myli Steve'a Harpera. Jest 1-0 dla kanonierów. Sam Roy Parlour swoją drogą po meczu powiedział, że Alexis Sanchez jest jedynym piłkarzem z obecnej jedenastki Arsenalu, który zmieściłby się w jedenastce Invincibles lat 2003-2004, także to naprawdę bardzo duże wyróżnienie, takie słowa z ust legendy Arsenalu. Niedługo później ten szaleńczy atak napór Arsenalu skutkuje drugą bramką. Piękne podanie Santiago Cazorli, naprawdę majstersztyk, geniusz. Piękne podanie do Aarona Ramseya, ten wykorzystuje po raz kolejny rykoszet od nóg, tym razem Robiego Brady'ego, który kompletnie myli po raz kolejny Steve'a Harpera. Jest 2-0 dla Arsenalu. Chwilę później Santi dokłada jeszcze piękniejsze podanie, które mija pięciu bodajże zawodników Hull po drodze. Trafia do Alexa Sancheza, który nie wykorzystuje całej sytuacji, ale trzeba oddać Hiszpanowi co jego. Podania Santiago Cazorli na bramkę Sanchez nie zamienił, ale zrobił to przy równie pięknym podaniu Aarona Ramseya z środkowej części boiska. Mija Steve'a Harpera, nawet go nie musiał kłaść, po prostu go minął swoją szybkością i pakuje piłkę do siatki 3-0. W drugiej połowie dobrą okazję jako pierwszy dla Arsenalu miał Aaron Ramsey. Niewykorzystana sytuacja tym razem się zemściła, pomimo tego, że przy sytuacji, w której Hull City zdobyło bramkę, była spora kontrowersja. David Meyler wchodzi nogami niebezpiecznie w Laurenta Kościelnego. Gra puszczona, Lee Mason nie zauważył chyba tego faulu. Ahmed El Mohammadi dośrodkowuje z 20-30 paru metrów. Stephen Quinn, który swoją drogą bardzo dobrze prezentował się w tym meczu, znajduje drogę do siatki. To był taki mały wake-up call dla Arsenalu. Po wejściu Jacka Wilshere'a troszeczkę tempa po raz kolejny nabrały ataki. No i sam Wilshere miał dobrą okazję do tego, żeby bramkę numer 4 dla swojego zespołu strzelić. Jeszcze przed końcem spotkania bardzo dużą szansę miał Alexis Sanchez. Strzela obok bramki. To spotkanie kończy się zwycięstwem drużyny Arsena Wengera, zwycięstwem kanonierów. Hull City Arsenal 1-3. Szybki rzut oka na Upton Park. Kibice mogli po 90 minutach spokojnie puszczać swoje ukochane bańki. West Ham wygrywa z drużyną Burnley 1-0 po bramce Marka Nobla z rzutu karnego. Mecz bez większej historii, typowy standardowy mecz Premier League. West Ham dominował, West Ham chyba zasłużył na to zwycięstwo, pomimo tego, że troszkę popsuł widowisko sędzia, pokazując czerwoną kartkę Michaelowi Duffowi. Według mnie absolutnie zasłużona czerwona kartka. Sheikh Kouyaté faulowany w polu karnym. Oprócz Michaela Duffa, który starał się zapobiec utraty bramki swojej drużyny, było jeszcze dwóch obrońców Burnley w pobliżu, także to nie było takie czyste pozbawienie drużyny goal scoring opportunity. Także według mnie bardzo, bardzo naciągana czerwona kartka i skrzywdzona nieco drużyna Burnley. To całe wydarzenie ustawiło mecz West Ham Burnley 1-0.
Tym razem przenosimy się na King Power Stadium, gdzie Leicester podejmowało pikujący w dół zespół Johna Carvera Newcastle United. Mecz zakończył się pełną dominacją, pełną kontrolą drużyny Nigela Pearsona. Świetny występ Marcina Wasilewskiego, 3-0 w meczu z Newcastle. Mogło skończyć się to nawet wyższym wynikiem. Na wyróżnienie przede wszystkim zasługuje Marc Albrighton, który praktycznie przy wszystkich trzech bramkach brał udział. Leandro Ulloa także dużym bohaterem drużyny Lisów. Pierwsza bramka po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Marka Albrightona już po 38 sekundach Lisy wychodzą na prowadzenie. Drugą bramkę do drużyny Leicester zdobywa Wes Morgan. Lekko piłka prześlizguje się tylko po jego bucie. Fatalna postawa obrony, wrzutka z lewej strony boiska, kolejny raz Marc Albrighton. Trzecią bramkę w drugiej połowie dokłada Leandro Ulloa, z rzutu karnego strzela. Rzut karny po faulu na Marcinie Wasilewskim, tam Manuel Riviere niepotrzebnie kompletnie popycha Marcina Wasilewskiego. Sędzia Mike Dean bardzo dobrze to zauważył, dyktuje jedenastkę. Lisy zamieniają ją na trzecią bramkę w tym spotkaniu. Bardzo zły po meczu John Carver wskazywał na bezsensowne dwie czerwone kartki. Najpierw Mike Williamson po takim bardzo brzydkim wejściu w Jamiego Vardy'ego, a następnie Daryl Janmaat faul na tym samym zawodniku. Ten mecz Newcastle kończy na tarczy. Leicester Newcastle 3-0. Obydwa zespoły spotkały się na Liberty Stadium w Walii. Stoke przyjechało tutaj nieco napsuć krwi drużynie Swansea. Oczywiście oba kluby już praktycznie o nic nie grają w tym sezonie. Jednakże Swansea zaprezentowała się naprawdę bardzo ładnie. Dominacja praktycznie przez 90 minut. Drużyna Marka Hughesa miała niewiele do powiedzenia w tym meczu. Swoją pierwszą bramkę w 31. występie do drużyny Łabędzi zdobywa Jefferson Montero. Występ drużyny Swansea kończy Ki Sung-yueng. Obydwie bramki padły po podaniach Jonjo Shelveya, który pokazuje, że naprawdę jest mocnym i elementarnym ogniwem drużyny Łabędzi. Wszyscy na Liberty Stadium bardzo zadowoleni. Swansea dokłada kolejne punkty do swojego rekordowego sezonu w angielskiej Premier League. Swansea Stoke 2-0 dla Łabędzi. Arcyważne zwycięstwo drużyny Sunderlandu na Stadium of Light. Mecz wszyscy kibice Sunderlandu przeżywali dwukrotnie bardziej. Wszyscy z tyłu głowy mieli wypad na południe Anglii. Bardzo daleki wyjazd w październiku, żeby zobaczyć po prostu blamaż. 8-0 przegrała wtedy drużyna Gusa Poyeta. Domagali się rewanżu w tym spotkaniu. Faulowany jest Graham w polu karnym. Dostaje takiego buta w twarz. Jordi Gomez bardzo mocnym, precyzyjnym strzałem zapewnia swojej drużynie prowadzenie 1-0. Chwilę po zdobyciu bramki święci dochodzą do głosu. Sadio Mane korzysta z absurdalnej postawy Costela Pantilimona, Sebastiana Coatesa i Johna O'Shea, którzy zderzyli się w swoim polu karnym. Zdobywa bramkę dającą wyrównanie drużynie świętych. Troszeczkę kontrowersyjna sytuacja już w drugiej połowie meczu. James Ward-Prowse fauluje Jermaina Defoe w polu karnym. Sędzia wyrzuca zawodnika z boiska, także też dość kontrowersyjna decyzja, podobnie jak w przypadku Michaela Duffa w spotkaniu West Ham Burnley. Jordi Gomez po raz kolejny w podobny sposób, precyzyjne, mocne uderzenie z rzutu karnego zapewnia swojej drużynie prowadzenie. Sunderland wygrywa pojedynku holenderskich menadżerów 2-1 i notuje arcyważne 3 punkty.
Midlands i Villa Park było areną bardzo ciekawego pojedynku pomiędzy drużyną Tima Sherwooda i drużyną Roberto Martineza. Aston Villa podejmowała na swoim obiekcie Everton. Mecz, który zakończył się zwycięstwem drużyny Tima Sherwooda. Pierwsza bramka już w pierwszej fazie meczu naprawdę bardzo szybko padła. Christian Benteke wspina się na wyżyny swoich umiejętności dosłownie, wyskakując najwyżej w polu karnym i strzelając bardzo ładną bramkę głową. Po kolejnym stałym fragmencie gry, rzucie rożnym, tym razem Ron Vlaar bardzo dobrze przystawia głowę do piłki. Znajduje przy długim słupku Christiana Benteke, który jest kompletnie niepokryty. Mamy 2-0 dla Aston Villa. Mecz praktycznie już w miarę ustawiony. Chwilę później taki mały defibrylator dla drużyny Roberto Martineza. Rzut karny po faulu Rona Vlaara na Stevenie Naismithie wykorzystuje Romelu Lukaku. Także w pojedynku belgijskich snajperów w tym spotkaniu już 2-1 tylko dla Christiana Benteke. Ale Aston Villa bardzo szybko obudziła się po tym ostrzeżeniu ze strony Evertonu. Tom Cleverley po fantastycznym podaniu prostopadłym Leandro Bacuny pod samiusieńki koniec Everton zdobywa swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Bardzo groteskowa sytuacja, jak z komedii. Przez około 10 sekund nie wiadomo w ogóle, co się dzieje w polu karnym, aż w końcu Phil Jagielka, kapitan drużyny, autorem kolejnego trafienia dla The Toffees. Aston Villa Everton 3-2. Na Anfield Road Liverpool podejmował Queen's Park Rangers drużyny Chrisa Ramseya, pogrążonej w żałobie po śmierci żony Rio Ferdinanda, także ładne zachowanie i jednych, i drugich. Czarne opaski na znak żałoby. Niestety dla przyjezdnych kibiców z Londynu mecz kończy się zwycięstwem Liverpoolu 2-1. Wygrywa ekipa Brendana Rodgersa. Dobra postawa Stevena Gerrarda, który notuje jeden ze swoich ostatnich występów w barwach The Reds. Na dłuższy okres inicjatywę przejął Liverpool. Najpierw pierwszą bramkę dla The Reds zdobywa Philippe Coutinho po fantastycznym podaniu i zbiegnięciu z prawej strony Rickiego Lamberta. Brazylijczyk podkreśla tylko, jak bardzo ważnym elementem jest dla swojej drużyny w ostatnich spotkaniach. Leroy Fer po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Joe'ego Bartona bardzo dobrze odnajduje się w polu karnym. Strzela co prawda w środek, ale strzał na tyle dostatecznie czysty i silny, że w tym momencie Simon Mignolet mógł tylko i wyłącznie skapitulować. Chwilę później mieliśmy jednak niemały cios we wszystkich związanych z Queen's Park Rangers. Sędzia dyktuje rzut karny, bardzo, bardzo dyskusyjny. Martin Škrtel wywraca się pod naporem ręki Neduma Onuoha. Steven Gerrard nie wykorzystuje jedenastki, bardzo dobrze radzi sobie z jego strzałem Rob Green. Queen's Park Rangers nieco odżyło, próbowało swoich sił pod bramką Simona Mignolet, jednakże nadziało się na kontrę Liverpoolu. Nedum Onuoha w głupi sposób kasuje Jordana Ibe'a. Druga żółta kartka i wylatuje z boiska reprezentant Anglii. Liverpool dążył za wszelką cenę do zdobycia drugiej zwycięskiej bramki w tym meczu. To się w końcu drużynie The Reds udało. Steven Gerrard podsumowywuje swój dobry występ w tym meczu dobrym uderzeniem głową. Pakuje piłkę do siatki 2-1 dla Liverpoolu. Tak też kończy się to spotkanie. Brendan Rodgers może być zadowolony z postawy swojej drużyny. Na 4 punkty Liverpool zbliżył się do Manchester United po tym meczu, także Jeszcze nie wszystko stracone w kontekście walki o Champions League, ale może być już nieco za późno. Queen's Park Rangers chyba jednak poleci wraz z drużyną Burnley z powrotem do Championship 2-1 na Anfield. I to już wszystko, jeżeli chodzi o review 35. kolejki Premier League. Najważniejszą informacją jest to, że drużyna Chelsea została mistrzem Anglii w sezonie 2014-2015. Dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam do oglądania kolejnych. Cześć!